Dzień dobry. Uprawa pasowa, zwana inaczej strip-tillem, budzi od wielu lat szereg kontrowersji wśród rolników w naszym kraju. I właśnie o tej uprawie pasowej, o tym, czy to moda, czy to konieczność, czy to przyszłość, będzie mówił na naszej 10. konferencji przez Innowacyjność do Sukcesu doktor habilitowany Tomasz Piechota z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Panie doktorze, o czym pan będzie mówił?
Zacznę oczywiście od sprecyzowania, co dokładnie mamy na myśli, mówiąc strip-till, bo tutaj już są pewne niedomówienia wśród rolników. Przedstawię przede wszystkim zalety tej technologii uprawy oraz przedyskutuję również ewentualne ograniczenia lub trudności, z jakimi możemy się spotkać, stosując ten sposób uprawy roli.
Czy według pana uprawa pasowa jest dla wszystkich? Każdy może z niej korzystać?
Każdy może, natomiast nie każdy musi. To jest jedna z wielu ciekawych alternatyw bezorkowych, szczególnie z tej grupy upraw konserwujących. Natomiast dla wielu ludzi jest to dobry wybór.
Czy według pana ona zyskuje na popularności w Polsce, czy jest ciągle w powijakach?
Z roku na rok więcej. Ja to widzę chociażby po naszych studentach, z których coraz więcej osób miało u siebie chociaż pokaz, jakąś małą plantację obsianą usługowo w ten sposób, sprawdzają, co się dzieje i coraz więcej osób to już ma własny sprzęt, żeby go stosować na całej powierzchni gospodarstwa.
A jakby pan w kilku słowach zachęcił rolników do wzięcia udziału w naszej konferencji?
Szanowni Państwo, klimat jest coraz gorszy. Trzeba się na te zmiany, przede wszystkim na te różne skrajne sytuacje pogodowe przygotowywać, a uprawa pasowa jest jednym z takich rozwiązań, które pozwalają, że gleba sobie lepiej radzi, przez to lepiej też radzą sobie rośliny.
Dziękujemy bardzo. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej i być może spróbować, wykorzystując informacje, które zdobędziecie na naszym spotkaniu, serdecznie zapraszamy. Wystarczy się zalogować na stronie bezpługa.pl lub farmer.pl i wziąć udział w konferencji. Zapraszamy. Dziękuję.